Po raz trzeci już zachęcamy studentów pierwszego roku do tego, żeby przetestowali koleje śląskie, jak będą wybierać sposób dotarcia na uczelnię. I w związku z tym, żeby do tych testów zachęcić, to my oferujemy bilet miesięczny za symboliczną złotówkę. Można go jeszcze kupić do końca października w aplikacji SkyCash. Jest ten bilet ważny od razu od momentu zakupienia, czyli jeśli ktoś sobie kupi ten bilet 20 października, no to ma ważny bilet miesięczny do 19 listopada. Do wyboru są wszystkie linie obsługiwane przez Koleje Śląskie, z takim drobnym wyjątkiem odcinek Chałupki Bohumin. No i oczywiście mamy nadzieję, że po tych testach za złotówkę znaczna część studentów przekona się, że dosyć wygodnie można dotrzeć pociągiem na uczelnię i zostanie z nami na dłużej. Tym bardziej, że akurat w naszym wypadku te duże ośrodki studenckie jak Katowice, Gliwice, Sosnowiec mają bardzo dobre połączenia, jeśli chodzi o kolej. No i nie zapominajmy o tym, że studenci mają 51% zniżki. Tak naprawdę studenci stanowią bardzo dużą grupę naszych klientów i my w 2016 roku podjęliśmy taką inicjatywę, że cały rok był rokiem studenta. No i w ramach tej kampanii wprowadziliśmy właśnie studenciaka, czyli bilet miesięczny za złotówkę. I spotkało się to z bardzo ciepłym przyjęciem, ponieważ Koleje Śląskie za tą inicjatywę otrzymały na przykład laur studencki.